Cześć, witajcie serdecznie. Na urlopie sobie siedzę. Świeżo jesteśmy po PlayStation Showcase. Materiał już jest pewnie na kanale. E, z synem. Tutaj jedzie sobie malutki, córka z żoną. Jedziemy sobie, słuchajcie, na spacerek i nagrywamy materiał. Od razu wam powiem, że teraz będzie dużo więcej takich materiałów z lotu ptaka, <laughs> czy też na wypadzie w lesie. Raz być może będzie się powtarzał. E, ciężko mi będzie w domu teraz, słuchajcie, usiąść wieczorem coś nagrać, więc sceneria będzie jaka będzie, ale będę to robił, żeby postarać się wrzucać cały czas materiał, cały czas. No, nie obiecam wam, że będzie co, co dwa, trzy, no postaram się co dwa, trzy dni, ale <laughs> zobaczymy, jak to wyjdzie, słuchajcie, w praniu. Jeszcze taka krótka refleksja o showcase'ie, bo jak to zawsze wiecie, nie zawsze człowiek wszystko powie, e, też emocje, to tamto. No prawda jest taka, że myślałem, chyba my wszyscy myśleliśmy, że Sony będzie chciało zakończyć jednym płynnym ruchem i pokazać Microsoftowi gdzie, co i dlaczego. A no niestety moim zdaniem tego nie zrobili. Fajny był show, fajnie się to oglądało, parę fajnych gierek też, ale myślałem, że naprawdę chyba tak jak większość z nas, że dowalą z grubej rury. E, tak naprawdę po tym show, no oprócz tej jednej gierki tego z Phantom Blade'a Zero, to reszta była wiadoma, ale to nie jest gra od Sony. Skupmy się na, o grach od Sony, czyli tak naprawdę tylko Bungie pokazało, ale Bungie pokazało przecież grę na wszystko. Gdzie jest te studia Sonego? Gdzie te studia Sonego? Zauważmy, że Insomniac Game no wali jak porąbane e, tymi grami. No to reszta, gdzie, gdzie, gdzie reszta? Gdzie reszta chłopaków? Czy oni będą wydawać nam po jednej grze na generację? Mam tu na myśli Sucker Punch, mam tu na myśli gości od Days Gone'a, czyli Bend Studio, e, Blue, Blue Point, tak? Gdzie są goście od remake'ów? Zrobili Demon Soula, no ale no już kurczę, coś przynajmniej pokazać. Ja też nie mówię, że wiecie. E, też Sony chyba źle zrobiło jednak skupiając się, chociaż ciężko powiedzieć, bo było parę tytułów, parę trailerów takich, gdzie chyba nie wiemy, czy tak gry, gry wyjdą w tym roku albo w przyszłym. No, mniam, mniam, synek, synek chce mniam, mniam, słuchajcie. Więc jak synek chce mniam, mniam, to wam na razie zniknę. Ale już jestem. Proszę, mniam, mniam. Chcę mniam, mniam, no to trzeba dać wam mniam. No i słuchajcie, no jest tam parę gier, ale jakby zabrakło takiego wsparcia Sonego, tak? Nie dowiedzieliśmy się o żadnym nowym I P albo żadnej nowej kontynuacji, nad którą Soniak pracuje. I tego chyba najbardziej nam zabrakło w tym show. Tego ludzie najbardziej, na to najbardziej ludzie czekali, że Soniak dowali, dowali, a tymczasem, słuchajcie, każdy mówi, o, takie show, że z Microsoftu to już nie będzie co zbierać. A jeszcze się okaże, że Microsoft teraz parę dni ma, żeby na to zareagować. I już też ploty są, że się nie skupiają na dwunastu miesiącach, tak jak w zeszłym roku i bardzo dobrze, bardzo dobrze, że chcą to pociągnąć dalej i zrobić z tego Być może tak, jak być powinno. Mam nadzieję, że w końcu wyciągną wnioski i dowalą. Mówię, mają Starfielda do pokazania, mają Forzę do pokazania, mają Hellblade'a do pokazania, mają Stalkera do pokazania i jest jeszcze kilka gierek, które powinny się pokazać. Przynajmniej Fable, przynajmniej Avowed powinien się pokazać. Jest już, już jest czas, żeby coś o tych grach pokazać. Może Perfect Darka wspomnieć w jakiś sposób. Cokolwiek o tym Perfect Darku, słuchajcie, powiedzieć, no bo jest cisza, cisza, spokój i tak naprawdę nie wiemy, co się dzieje z tymi grami. Ja nie mówię, że oni mają jakieś, słuchajcie, nowe I P zapowiadać, bo State of Decay trójka jeszcze jest, już nie zapowiadali tego, tylko trzeba coś jeszcze pokazać. Dowalcie czymś jeszcze, no. Może w końcu jakieś grube przejęcie w, w Japonii, może jakieś deale. No z kimś coś trzeba, wiecie, muszą coś szarpnąć, muszą taką third party gierkę, jak to Sony, jak się dogaduje z Finalem, coś takiego sobie muszą, e, słuchajcie, dogadać, no. Jedzie samochód, mam nadzieję, że mnie nie przejedzie. Poczekajcie chwilę, puścimy. No i cóż miałem powiedzieć, puściłem panią w Audi, niech sobie jedzie dziewczynka. Eee, no muszą, mają czas, żeby... I to jest ich ostatnia szansa, moim zdaniem. To jest ich ostatnie być albo nie być. Muszą machnąć, muszą zrobić, muszą ogarnąć. Eee, musi Starfield dowieść, Hellblade musi się zarobiście zaprezentować, Forza musi pozamiatać, muszą być daty premiery, muszą być gameplaye, ale też czekamy na trailery. Aczkolwiek mam nadzieję, że nie będzie tak dużo gier indie jak u Sony. U Sony też jednak, tak jak sobie obejrzałem na spokoju to show, to jednak trochę za dużo walili tymi indorami. Jest na nich miejsce, ale to cały czas mówię, podtrzymuję, fajnie mi się to oglądało, dalej podtrzymuję tą ocenę cztery z plusem. A jakby dowalili tymi swoimi i pokazali, co tam w tych studiach, bo też tych studii nakupywali, e, pokazali, co u nich, co tam się dzieje, to też nikomu by się krzywda nie stała, tylko by było jeszcze lepiej. I Microsoft musiałby się porządnie, porządnie zbierać. A tak po raz kolejny nie rozumiem, czemu Sony daje im oddech. Może oni są, słuchajcie, dogadani jak e, politycy na całym świecie. Słuchajcie, myśl, myślałem, że Sony nie da, a to jednak daje. No i Microsoft znowu ma chwilę oddechu. Znowu może przemyśleć, przerzucić. No mają szansę, żeby jeszcze coś z tym zrobić, bo no kurczę, Sony, no myślałem, myślałem, chyba wszyscy z nas myśleli, że jednak będziecie chcieli wyprowadzić jeden szybki cios i powiedzieć, dobra chłopaki, tam coś próbujecie, coś tam się staracie, ale no popatrzcie, popatrzcie, co tu się dzieje, jakieś Wolveriny tu, jakieś nowe I P, coś tego, frakcje, Last of Usy, nowa gierka Bend Studio, Sucker Punch od Ghost of Tsushima też, cisza, miam, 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 słuchajcie, robimy miam, miam dla pana Tymona, dla pana Tymona robimy miam, miam. Trzymaj miam, miamie. Chcesz czy nie? No masz, trzymaj miam, miam. O, tu się siedzi miam, miam, pyk, chrupaje.
Także powiem wam, że ten showcase, no okej, okej, ale chyba każdy z nas, no zresztą dużo jęków, dużo zawodów czytam, e, czytam w necie na temat tego showcase'a. Ludzie zawiedzieni. Też może dodam, że moim zdaniem to był dobry show. Dlaczego uważam, że to był dobry show? Bo to był dobry show dla, dla nas graczy, a nie dla fanboyów i fanów jednej z platformy. Bo naprawdę dużo świetnych gier pokazali, multiplatformowych, też im ludzie zarzucają. No niestety takie gry też się pokazuje, też jest, na nich jest miejsce. I to są też gry, poniekąd część z nich było kojarzone z marką PlayStation, a czy trafią na Xboxa, o Jezu, wielkie mi rzeczy. No mówię, dla kogoś, kto jest graczem, ma obie konsole w domu, to była naprawdę bardzo fajna konferencja, bo było i indie gierki. Może trochę za dużo, jeszcze raz się powtórzę, ale były. I było dużo fajnych multiplatform, które trafią też i na Xboxa, i na Playaka, i na P C-ta. I mówię, i część eksów też, mówię, fajnych tytułów Soniak tam od siebie zapodał. Także moim zdaniem, mówię, konfa fajna, dla gracza bardzo fajna. Chyba wszyscy z nas, każdy, kto się uważa za gracza, powinien być zadowolony. Też mówię, przestajmy się nakręcać, bo zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Za każdym razem jest to samo. Dlatego już teraz mówię do was, nie nakręcajcie się, że Microsoft jakoś pozamiata, jakieś w ogóle cudawianki. Nie, te zrobią bezpieczną konferencję, pokażą te swoje gry, pokażą Starfielda, pokażą Forzę, pokażą e, Stalkera, mam nadzieję. Tego nie jesteśmy pewni, ale na pewno będzie Starfield, na pewno będzie, na będzie, na pewno będzie e, Forza i Hellblade dwa też na pewno będzie. I nawet jakby takim krótkim Fablem czy czymś jeszcze dorzucili. Niestety chyba czasy, słuchajcie, tych bomb, tych zajawek, tego wszystkiego skończyły się wraz ze trzy. Nie ma E trzy, są showcase'y, no i są showcase'y, a nie E trzy, gdzie na E trzy były te bomby i zawsze człowiek cieszył Michę, jak to wszystko wyglądało, jak oni tam pokazywali, jak nas tam gilgali tymi umowami, tym wszystkim. No, jakoś lepszy, lepiej hype budowali. Teraz wszystko to takie przegadane. Jednak chyba publika robiła swoja, swoje. I oni też musieli wiedzieć, że jest publika, to muszą być emocje, tak jak Keanu wychodzi w Cyberpunku i tam świruje jarzębinę, tak? You breathtaking, we are all breathtaking, tak? Good, good quality angielski, jak to się mówi. Także tak, słuchajcie, na temat tego o, krótki filmik o showcase'ie. Sony, jeszcze raz, i Microsoft to, co zrobi, zobaczymy, co zrobi, ale z tego miejsca Resident Evil, kochani, hold down your horses, nie napalajcie się, żeby później znowu nie było w internecie lamentu i płaczu. I podchodźmy do tych konferencji jak dla graczy. Pewnie, że są ekskluzywy, ale masa jest multiplatform. A dlaczego jest masa multiplatform? A w jakie my gry głównie gramy? No ile tych ekskluzywów wyjdzie w, w jednym roku takich grubych na te konsole? Dwa, trzy, cztery, no daj, dajmy, że pięć, nawet już pięć. To i tak osiemdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt procent nawet spędzania ło-, łojenia na PlayStation czy na Xboxie są gry multiplatformowe, więc nimi też będziemy karmieni. A czy to pokażą na jednej konferencji, czy na drugiej? No to słuchajcie, życie, no dobrze, że pokazują, tak, no o to chodzi. Wszyscy w nie zagramy, a w międzyczasie trochę ekskluzywów też.
No i tyle, kochani. Taka szybka refleksja na temat showcase'ów, o tym, co za, co za nami, o tym, co przed nami, bo jedenasty jest przed nami. Niedziela, big game z chłopakami, będziemy siedzieć i będzie jaranko, <laughs> jak zwykle. W towarzystwie to też, wiecie, inaczej się takie showcase ogląda, inaczej to wszystko smakuje niż samemu. Także tak, słuchajcie, kochani. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Yo!